Także może przebiec, jeżeli wiedzą, jak to się robi.
Jeden jest przy czołgu, jeden przy sajcie.
Reakcji. Dobrze, Jetex! Pięciu zostało. Za plantem na górze.
Ja pierdolę.
Dobra, są, jest u góry, u góry i na dole, u góry i na dole.
Alejki,
Na A. O kurde.
Dobra, dobra.
Jebani.
Ja tego smoka jakoś muszę szybciej rzucać, żeby nie ryzykować, że padnę.
No, musisz chłopie tak zrobić, żeby było dobrze.
No tak będę
Ten Artur, Artur.
Za czołga, za czołga, za czołgiem ma. Za czołga.
W tym budynku jest
U góry jest piekarni.
Aj.
No Romi, rusz tą dupę, kurwa, masz piętnaście sekund, stary. Odpalasz, nie?
I po co mi trolujesz?
Romik, Romik!
Sromik,
Chuj, ale...
Masz tam zegarek na dole, stary, nie?
Jak zwykle.
Ja pierdolę, no. Snajper, chłopie, podbiega i plantuje, bo ty siedzisz z tyłu, wiesz co?
Kraven padł, panowie, Kraven.
Nie, niech, niech ktoś pierwszy pójdzie.
Na górze tam, nie wiem.
Dobra, ja plantuję. O, dostałem. Po nogach, kurwa, biją.
Tak, tak jest, tak na górze tam, tak.
Jest, no.
O kurwa.
Kurwa, jeszcze jeden.
Gdzie był?
Lucky Luke, nie? Szu.
A i Pix, może Konrad jeszcze wejść? Może ten Chester.
Może no. I do nich, do, do drużyny, bo jest jedenaście.
Już, już, już mu piszę.
No, czyli do teamu B i do Axisów. O!
Myślisz, że ogólnie w niego jak coś, nie w ten
Cicho, cicho.
Nie mam czasu. Kurwa, no nie mam czasu! czternaście sekund.
Ja poczekam ze smokiem, nie zginę i poczekam ze smokiem.
A czy nie zginiesz, to się dopiero okaże.
Trzymamy cię za słowo. Łopa. A nie kraczmy, bo też zginiemy.
Za słowo cię trzymamy, <laughs> a nie tylko.
Jeden jest e, w tym zrujnowanym, kurwa, ruiny.
Zrujnowany to ja jest.
E, e, góra, góra, góra.
O kurwa, Kuba!
Kurwa, aleś mi przypierdolił.
Jest za, za hotelem jeden przeczołg.
Przepraszam.
Nic nie szkodzi.
X B zrobił. Musisz to robić tutaj. Tobą.
Do szopy poszedł.
Nice. I jest na shopie, na naszym spawnie.
Rur mur. Dobra.
Sprawdźcie te budynki na lewo tu, Pix, te, te, tu, tu, tu.
Dobra, nie ma z B.
I prawa, Pix, gdzieś środek chyba. Od hotelu gdzieś, no. No i
Dobra, i gdzieś przy szopie był.
I, Słuchajcie.
Szopa,
Kurwa!
Masz nada.
Tylda mi się włączył.
Jeszcze
O tam.
Cicho.
Po prawej. Po prawej budynku.
No, na prawo.
Tam no.
Wyszedł z budynku. Spokojnie.
Albo lewa, nie wiem.
Po prawej, tu, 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 o tu.
Nie, tu był prosto, no.
Stąd.
Ładnie.
Nice.
Nice clutch.
Idzie planta po
O, to za, za. O,
Ej,
Mamy
że tak zależy, żeby z nami tak grał.
Czyli o tam. Raz mi się uda na raz trzeźwo zagrać już.
Jeden przy A.
Nie, nie,
Planta i hotel.
Przy plancie.
No patrz.
Z tyłu?
Ale siadło.
Dobra.
No nie mogę.
Klacz, klacz masta.
A! No dobra.
Gdzie?
Och, Hidox.
O! Dawajcie, ostatni daleko. A nie, hotel.
Przy plancie.
Przy plancie? Czy hotel? Przy plancie, dobra.
Plancie.
No hotel przy plancie.
Mhm.
Czas, panowie.
Przy plancie, hotel. Hotel przy plancie. I chuj.
Ale przy plancie?
No przy plancie hotel, no.
Nie no, Ahmed stary, drugi raz, kurwa się.
Przecież trafiam w drzwi.
No nie, no stary, co ty robisz? No i wyjebał ty kurwa jeszcze heada. No.
Jetek sorki.
Spokojnie się. Ale masz przejebane ogólnie.
Jest w hotelu koło A na plancie.
Tylko trzech.
Hotel.
Dwóch.
To daleki jeden.
Jeden nabój w magazynku.
Spokój, spokój.
Starczy na to. O, plant i za hotelem. Prosta sprawa, kończysz. Widzisz, po lewa. Gąsienica. Ładnie.
Nice, kurwa.
Explosives defused. Axis win.
Z Jaxis wyn.
X, y,
Co?
Ale senadem zabijam typa, patrz. Kurwa, ginę z nadem.
Garant? Ktoś?
Nie, dziękuję.
Tak średnio bym powiedział.
Czerwonym.
A.
Jest na A już.
Za czerwonym.
E, O, o kurwa. Oni są ogólnie na longu, na... Uwaga, longa dwóch przynajmniej.
Kurwa mać!
Dawaj, Diver, A, już nie.
Czołgu na B.
Ostatni koła, no.
Dwóch A, panowie. Top Gun zielony, najebany, góra, uważaj.
Najebany, najebi.
No, najebany.
Allies eliminated. Axis win.
Najebany.
Najebany, co- rozwinął sobie nick.
On się wiesz.
Ale cały czas działało, więc...
To jest, to jest, nie?
Pisany pojebanemu.
Ale może dobrze odkrył to. Wiadomo.
O kurwa.
Na Ebi, tak?
No kurwa.
Pierdalają się ostro.
Ja pierdolę.
To chyba ostre B robią. Chyba się tak umówi.
Już nie zrobią, już.
O,
Ahmed, a ja jestem krecik.
O kurwa.
Jest na B za czołgiem. Maria, ten się wychyla, kurwa.
Aj. Ja jestem je kretik.
Jo, jestem je Artur, pozdrawiam cię.
Y, Panowie, y, chyba na A. Artur.
Ja, że mnie...
Jo,
O jest. Jorzech jest Henryk ze Skalicy.
Dwa.
Ruiny. Nie ma.
Góra zielona ostatni. Snajper.
No,
Mają dwanaście sekund.
Co się stało, Anemi?
Allies eliminated.
U,
Axis
Ja poproszę, jakby mi ktoś mógł scope'a oddać, to ja wam pokażę zaawansowaną technikę.
Tak, zabijesz reaktywa na spawnie?
Jak ty nie umiesz grać.
Zajebię wszystkich, chłop. Wszystkich, nawet siebie na koniec. Mogą ich nie być też.
Dwa najdy ma Sromik.
Czekaj, e, to tam rzucę i to tam.
Res jeden.
Zielony góra nie ma.
Pauna zabiłeś?
Tak, plantuję.
Dobrze, Fred!
Środkowy czysto.
Coverujesz? No coveruj mnie, bo mnie po nogach!
Nie, no jest
Respie.
Co wy plantujecie?
Dobra, plant jest.
Tam się, czy zabiliście spawna i był spawn.
Na P K P siedzi. Na P K P.
Rozbraj.
Def, def!
Defuję, defuję, kurwa!
Dobra, uspokój się, chłopie, przecież dziesięć sekund jest, ja pierdolę.
Nie ufam ci, po prostu.
Przecież nie będę biegł na głośnym, bo puści, nie? Rzucam na planta A i się wpierdalamy do zielonego wszyscy, jak leci.
No i o to chodzi, dawaj.
E, najpierw ktoś tam M G łap i nie da im przebiec.
Idę, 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 idę.
Kurwa, źle rzuciłem. Yy, idziemy środkiem jednak. <laughs> Nie dorzuciłem.
U nas, panowie, na respie.
Sromik, ja dalej nie widzę, że zabiłeś Diversa, nie? Dalej.
No, ja go nie zabijam, zabijam innych.
Był dym, nie widzisz? Na plancie.
No nie widzę.
Spik patrzył w niego.
Chyba nie
Na, nie? A co powiedziałem B?
No.
Zabijcie, zabijcie se plecy najpierw może.
Jeszcze jeden na środku, słyszałeś?
Plecy.
Garden. Przeżył!
Allies eliminated.
Przeżył to sam.
Um.
Przeżył to sam. <laughs> Spokojnie, spokojnie.
Bo jest tu gdzieś.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł w ogóle, popatrzę, podnieść.
Lepsze jest to, najlepsze jest to, on stał w tym samym miejscu, co mnie zabił trzydzieści sekund temu. Nie?
Pierwszy sklep, pierwszy sklep.
Gdzie są na B? Dobra, idzie nad. Uwaga, idzie nad.
Jeden kamp jest snajper.
Nie! Mówiłem, idzie nad, kurde.
Ale musisz mówić gdzie?
Ale on zleciał.
No, mówili-
Snajperski góra,
Ale w ogóle on spadł miejscu, stary, nie?
Snajperski góra cały czas. Snajperski góra.
I dół.
Za B, dwóch za B. Jeszcze jeden.
Wiem.
Jest snajperski góra.
Traf mu w tą czapkę.
Dwóch, dwóch, za, dwóch na B.
Nad do M G, nie wchodź do kościoła.
Dobra.
Kościół jeden.
Trafiłem. A mogłeś wejść.
Nad kościół, nad kościół, nad kościół.
Raszuję mid, raszuję mid jeden.
Kościół.
Nie no, kościół.
O, jest przy kościele. Przy oknie.
Musiałem się z nim minąć.
Pod white'em.
Byś się nie musiał nie, nie rzucił najda na młot.
Stary, no odkąd piwo otworzyłem, jest tylko gorzej. <laughs> To ja ci powiem.
Miałeś nie pić.
Miałem.
Jeden był na B na pewno. Po sklepach gdzieś. Sklepy i... Między.
Uuu, Fubar, ale żeś mu wysprzęglił.
F P S.
Plantuje ktoś? Osłonię go.
Dół patrz, Fred. Dół, Nejda ci rzucił.
Nate leci.
Doleci.
Chowaj, chowaj, chowaj.
Dwóch, jeden środek ci robi.
Bar po prawej masz.
Fred, patrz prawej mu, a ty patrz mu lewej, Fubar. Prawej mu, ale patrz lewej.
Flashuję.
Nice.
Aj!
Kurwa.
P S.
Wychylaj, masz czas, czterdzieści sekund.
Nie wychylaj, masz czas.
Dajcie grać.
Nada już nie ma chyba.
Nie masz najda, co ty robisz?
Ładnie.
A, trzy trzy on nie rzuca, dobrze robi.
A, dobra, ja też
Weź.
Kościół biega.
Do kościoła.
Okej.
White.
Kurwa, white.
O! Chyba. Z prawej ci wyjdzie.
Dobra, dobra.
Kościół. Wychodzi ci kościół.
No to ten.
Miło było cię poznać, Kuba, walczyłeś dzielnie.
Allies eliminated.
Tam kurde.
Osłaniajcie Pixa, osłaniajcie Pixa.
Axis eliminated.
Mój frak! Kto to zrobił?
Chuj!
Przecież ja go chopie, dymałem go już od dwudziestu sekund. No jedziesz go strzela!
Osłaniajcie, osłaniajcie, trzymam, trzymam, osłona.
Stresujesz mnie, no.
Jest na, na respie, na, w ruinach na respie. Po lewo Pix, no, to tutaj był.
Kościół, kościół jeden. Kościół jest cały czas.
Kościół,
Ogień zaporowy!
Dobrze, jedzie!
Kurwa.
Kościele, no.
Jest Craven.
Kurwa, cio, cio.
Wie o tobie.
Pa, tak, wie o mnie? No i oszukali się, nie wiedział o mnie, kurwa.
Chyba nie wie, chyba nie wie.
Nie, środek znajdę rzuciłem! Kurwa, przepraszam.
E, spoko, zabiłem pompę, że nie ma pompy.
Przed White'em i brama przed White'em.
Zdjęty.
Orka, orka obity.
Ładnie, Kuba. Cuba!
B, B plantuje, słyszałem.
Nazerz mu nada. No.
No ja jestem na B. White jest chyba.
O, ale poleciał B. A, dobra.
White.
Allies eliminated.
Brawo.
Ty słyszałeś tego plantu?
Tak, mi się wydawało, że tam ktoś plantował.
Randa ktoś chce? Pompa czy coś?
No nie mogę.
Ale musi.
Kościół, kościół, kościół jeden.
Dorki wchodzi wam.
White.
E, kościół, okienko od lewej.
White jest, white jest.
Kościół jeden leży.
Idzie wam środkiem.
Orka obity.
Dwóch kałuża, dwóch kałuża.
Kałuża jeden.
Dwóch kałuża.
Kościół.
Kurde, mi się menu wybrało.
Cmentarz przed kościołem.
Tu jest. No.
Orka. Ostatnia orka.
Cmentarz. Orka.
Dobra, ja mu tam rzucę pokebola. Łap, kurwa to.
Dawaj.
Mhm.
No jest.
Allies eliminated.
Dziura.
Dziura jeden.
Dobrze, Kubar.
Nie ma.
Jeden został.
White.
O, fuck!
White leży.
Nara. O, przeżyłem.
Jeden B już przeszedł, jeden dziura już B.
Jeszcze jeden pod orkiem, pod kościołem.
Dobra, on chyba w kościele jest. Biegnę po niego.
Allies eliminated. Axis win.
Cmentarz.
Pangasz?
Bank, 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 bank.
Nie, Kamp dziurze, jaki to jest pies. Divers go ma. A jednak nie ma. Chyba jeszcze jeden był dziura, ale not sure. Między.
Wnęka przy- za kościołem tutaj.
O, czy, bo, czy, błoto, błoto się
Od, od,
Nie, kałuża, kałuża wchodzi.
Dwóch dziura, Divers, dwóch dziura.
Kałuża. Ostatnie B.
Po sklepach.
Ostatni sklep. Ostatni
Koło ciebie jest.
Sorry!
Spora. Jak go zraszujesz, go
On wie, on wie.
I know, I know, I know, I know.
Allies eliminated.
Nice.
Axis win.
O ach, i teraz zacząłeś z kolei dmuchać w mikrofon, kurwa, cała paleta od ciebie. Cały zestaw. Będzie tekst.
O kurde, spawnie dwóch
Reaktywa!
Kościół, kościół.
Misja udana, reaktyw zabity.
<laughs> Grunt kamper.
Orkę raszują.
Kościół jeden.
Kościół, kościół, z prawej, z prawej.
Nie ma jednego.
Prawa.
Przed white'em.
Nie ma prawo, orka.
Kurwa.
O matko.
Padł.
Pompa leży.
Ruiny jeden. O, Nate poszedł.
E, Snajperski, snajperski jeden.
Orka.
Oj, o. Mi się, sorry.
Dobrze, great shot.
Bania to bania.
Allies eliminated.
O!
Axis win.
Ja muszę uciekać, chłopaki. Także dzięki za gierkę.
No dzięki, na razie.
Dzięki, nara.
Tak.
Jest, jest.
Allies eliminated. Axis win.
Kurwa, prawie, prawie z fotela spadłem, tak się wychylałem.
Wczułeś się za mocno. O rany, rany, jesteś niepokonany.
Majamnik.
Nie wiedzą, że ja wiem.
Góra czy dół?
Tak. Na, na B.
Uh,
Chyba, że już się cofnę.
Ale patorzył cię.
Laderów.
Widzisz go, oprawca? Zostałeś ofiarą, oprawco.
Dobrze, oprawca.
Allies eliminated.
Ten, co go patorzył, nie?
Ale
Najpierw wolna.
No i w plecy, kurwa, nie?
Kurwa. Schody przy Alaj.
Na górze, na, na, uważaj tutaj, na górze był na B, na daszkach. Obity.
Dobrze, Kuba! Ladder rób.
Kuba? Ale czy Kuba?
O kurna.
Dalejki zaskoczył.
Nie no, serio?
Alejki dół był.
Tego barki.
Czekaj, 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 misiek, czekaj, czekaj, chowaj się.
Misiu.
Musisz podejść, Anemik, bo on tam już jest, nie, nic mu nie kryjesz, nic mu nie kryjesz, podejdź do niego.
Ale jak- Podejdę, to zginę.
No, podejdź i patrz mu i straka, on sobie będzie patrzył alejki mieście. No i za późno.
Uuu, sprzęglił.
Allies eliminated.
To jest, to jest stary ten, co mówi, żeby nie mówić innym, jak mają grać, nie? I chłopie, instrukcja obsługi leci nagle.
Tak, tak,
Tak.
Bo patrzy mu, kurwa, nic nie asekuruje. To sami sobie powinni to uzgadnić, ale masz rację, utykam.
Nie no, żartuję przecież.
Jaki żartuje, kurwa?
Najdę, a, o kurwa, o kurwa!
A sorry, nie żartuję.
Uuu. Ale co mu siadło?
Nie, nie ma z wiadra.
Jeszcze jeden jest na...
Jeszcze jeden, jeszcze musi.
Ocie chuju złoty. Ocie chuju złoty!
Na jamniczku.
Na jedynce.
Na tirze na long.
Nie ma na tirze.
Masz.
No,
Jamnik, jamnik, jamnik. I dół.
No zobacz, na długiej B. Dwóch i trak chyba, tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze, divers!
Ładnie.
I strak! Dobrze, divers! Kurwa, szkoda, że nie widziałem tych dwóch wcześniejszych trak.
Ole nad. Jeszcze jeden.
Jeszcze musi.
Jeden na spawnie, panowie.
Ładnie.
Za palmą w rogu
Ma.
Okna.
i w budynku.
Macie, we dwójkę, we dwójkę.
Defuj, defuj.
Ciśniesz go, pik. Nie! Jest!
Oj.
No, prawie, prawie, nie? Ale brawo.
Defused.
O kurde.
Plantuję.
Teraz na U, ale siadło.
Eliminated. Allies win.
Stare polskie przysłowie mówi, że jak nie idzie, to nie idzie.
Jak nie idzie, To nie idzie.
I chuj. Tu nie ma już w ogóle pola do dywagacji jakiejś.
To nie ma przebacz.
Nie, białego mnie z nią, kurwa.
O nie.
Ania mi wystawała.
Za czołgiem B. Siedem Berweli, Kuba. Tu. Tu gdzieś. Wejść na B. Gdzie idzie?
Dachy A.
Ja to myślałem, że to mój.
A pod dachem.
W tym smoku.
Jeden po lewej. Jeffu bar.
Za white'em jest.
Chyba jamnik wszedł, jamnik wszedł, klatka.
O,
Klatka jamnik.
Przez smoka mnie wyjebał! Jak to jest możliwe?
Przelatują kule przy smoka.
Widzisz, wytłumaczę.
<laughs> Pan profesor.
Mission failed.
Niestety.
Lepiej, lepiej stracić, wiesz, niekiedy.
Smutne rzeczy.
Plan B, plan B jeden. Przy, przy samym, przy samym plancie.
Nie ma.
Dostał.
Plantujcie
Nie wiem, czy na respie ich nie ma.
Na, no, Berweli resp uważajcie. Nie, jest na.
A, a jest, plantujcie.
Kuba plantuje już. Dawajcie.
Biały, biały. Kurwa.
Spróbuj plantować.
Prawy tył plant Dachidox. Idzie ci od Berweli fura. Berweli, Berweli. Crit.
Axis eliminated.
Dobrze.
Allies win.
Garaż, garaż. Alejki. Klatka.
Klatka.
Ale
Allies eliminated. Axis win.
Dobra, ja dziękuję bardzo.